Witam na konferencji po niezwykle dramatycznym meczu, w którym Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia pokonała Legię Warszawa sto cztery do stu dwóch. Są z nami trener zespołu Legii pan Marek Popiołek, zawodnik tej drużyny Michał Kolenda. Na prośbę pana trenera zaczniemy od Michała. Michał, o twoją pomeczową opinię poproszę.
Dzień dobry wszystkim. Na początku chciałem pogratulować ekipie z Gdyni. Doskonale wiemy, że każdy mecz dla nich jest walką o przetrwanie, więc na pewno takie zwycięstwo pomoże im w, w tym sezonie. Generalnie pozwoliliśmy im na wszystko, tak jak chcieli grać. Od początku przede wszystkim Adrian, jak i Andrzej zbudowali pewność siebie od początku spotkania, to byli skuteczni. Lidej również bardzo mocno nas pokrzywdził od początku na desce w obronie, przez co nie mogliśmy wyprowadzać kontrataków, co jest naszą najsilniejszą bronią i jakby nie daliśmy, nie byliśmy w stanie kontrolować tego spotkania. Ciężka porażka, zwłaszcza po ważnym zwycięstwie w Lizbonie. Miało to być, miał to być moment, w którym um, wkraczamy na taką bardziej zrównoważoną drogę w tym sezonie, aczkolwiek e, no dzisiaj niestety nie potwierdziliśmy tej dobrej dyspozycji. Um, jeszcze raz gratuluję chłopakom z Gdyni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zanim oddam głos trenerowi, czy są pytania do Michała? Nie ma. Michał, to dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ci. No i jak mawiają Anglicy, panie trenerze, the floor is yours. Bardzo proszę.
Gratulacje dla Arki, bo grali z ogromną wiarą w swoje umiejętności, grali, mieli plan na ten mecz. My oczywiście wiedzieliśmy, że mają wielu zawodników bardzo utalentowanych, jeżeli chodzi o ofensywę. Pokazali to przecież doskonale w meczu ze Stalą Ostrów. No i niestety dzisiaj tak naprawdę powtórzył się scenariusz z tamtego meczu. Zbyt wielu zawodników weszło w spotkanie w sposób zbyt łatwy, aż trzydzieści punktów straconych w pierwszej kwarcie. I tak naprawdę jeżeli gramy na wyjeździe, jeżeli pozwolimy rywalom na złapanie takiego rytmu, to bardzo trudno jest później kontrolować ten mecz, nawet w sytuacji, kiedy w drugiej kwarcie prowadziliśmy dziesięcioma punktami. Tam był taki problem z tym, abym ja też jako trener znalazł odpowiednią rotację i podtrzymał odpowiednią intensywność. Niektórzy gracze z ławki no, nie mieli dobrej tej pierwszej zmiany w meczu. No i niestety oni grali cały czas z dużą wiarą. Bogucki był nie do zatrzymania pod samym koszem. My nie znaleźliśmy na to recepty. Mimo wszystko wróciliśmy do meczu i myślałem, że No, mieliśmy okazję ten mecz wygrać, ale graliśmy zbyt słabo w przekroju całego spotkania, aby zasłużyć na to zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Dzień dobry, trenerze. Marcel Ponitka, to, to prawda, że na rozgrzewce nabawił się urazu?
Mecz ten, o którym Michał wspomniał, czyli mecz w Lizbonie, był dla nas bardzo ciężki. Tam były takie, powiedzmy, mikrourazy w drużynie i Marcel nie do końca to zaleczył, trenował, próbował, a, a dzisiaj na rozgrzewce coś mu niestety tam szarpnęło lekko, mam nadzieję, ale no na tyle mocno szarpnęło, że nie był w stanie grać w meczu.
Jak duża to strata pod względem defensywnym, trenerze? Wydaje mi się, że ogromna, prawda?
No widać po wyniku, czyli, czyli duża. Wiadomo, że Marcel jest e, bardzo zaangażowany zawsze w grę defensywną, jest solidnym obrońcą i też to nam pozwoliło wygrać ten poprzedni mecz w Lizbonie, że mieliśmy dobrą rotację obwodową i dobrą defensywę wtedy w drugiej połowie, a dzisiaj poprawiliśmy ją w czwartej kwarcie, ale w to wciąż zabrakło, do, nie starczyło do zwycięstwa.
Trenerze, chciałbym o trenera też zapytać sytuację, bo, bo wiemy, że to drugi mecz w roli pierwszego trenera. Coś trener zmienił, jeśli chodzi o takie detale, jeśli chodzi o grę, coś miał jakiś plan po, po, po tym, jak przejął drużynę po Wojciechu Kamińskim?
Znaczy detale oczywiście, że tak, bo każdy trener, myślę, że jakby był w takiej sytuacji, być może modyfikowałby odrobinę grę i starał się użyć tych akcentów, które w naszej ocenie są właściwe do wygrania meczu. Tak jak słusznie zauważyłeś, to był taki bardzo intensywny dla nas tydzień, sporo podróżowania, dwa ciężkie mecze. Zmieniliśmy odrobinę akcenty, próbowaliśmy wykorzystać poszczególnych zawodników może w trochę większym stopniu. Natomiast tu też nie ma żadnego takiego wywrócenia naszego systemu do góry nogami, ani jeżeli chodzi o obronę, ani jeżeli chodzi o atak. Kluczem w obydwu meczach było odpowiednie podejście nas wszystkich, czyli zawodników i moje jako trenera do spotkania. No i dzisiaj niestety nie znaleźliśmy w trakcie trwania całego meczu takiego rytmu zespołowego, który nam by pozwolił na wygranie tego meczu.
Chciałbym jeszcze o trenera zapytać, jeśli chodzi o, o tą definicję pozycji teraz i, i roli, i statusu w klubie, jak to wygląda, trenerze? Czy trener już wie, rozmawiał z prezesem, co dalej, jak to wygląda, bo macie już w czwartek mecz w Sosnowcu, prawda?
Jest jakby moje zadanie było takie, że jestem trenerem tutaj na te nadchodzące spotkania, jak to, jak to zostało też podane w komunikacie klubowym, także ja szczerze mówiąc bardzo się skupiałem oczywiście na tej swojej pracy z dnia na dzień i nie, i nie myślałem w ogóle o przyszłości. Jest to w tej chwili znacznie mniej istotne niż na przykład pozycja ligowa w tabeli, o którą się wszyscy staramy walczyć, aby była jak najlepsza i ten bilans zwycięstw i porażek. Także tutaj nie będę nic nowego mówił, bo nic nie wiem. Jestem po prostu dzisiaj bardzo niezadowolony z tego powodu, że nie wygraliśmy meczu.
Dziękuję, trenerze.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Pytań nie ma. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję bardzo.
Druga część konferencji prasowej z udziałem przedstawicieli zwycięskiej drużyny, trener Krajowej Grupy Spożywczej Arka Gdynia, pan Wojciech Bychawski, no i chyba bohater niekwestionowany dzisiejszego meczu, Adrian Bogucki. Panie trenerze, w sytuacji, w jakiej znajduje się drużyna, każde zwycięstwo jest cenne, ale zwycięstwo odniesione po takim meczu jest chyba dwa razy tak cenne, prawda?
Dobry wieczór. Zanim odpowiem na Pana pytanie, chciałbym powiedzieć dwie bardzo ważne rzeczy. Pierwszą taką, którą miałem zaplanowaną, ale chciałem ją powiedzieć u siebie na hali po meczu domowym, a drugą ważną dla mnie. Chciałbym ten mecz zadedykować mojej niedawno zmarłej mamie. Wiem, że mi bardzo pomogła i wiem, że oglądała ten mecz i wiem, że żeby zagrać tak dobry mecz i wyglądać tak, jak wyglądaliśmy, potrzeba czasem czegoś więcej niż dobry dzień, dobrzy gracze, dobra taktyka. Dziękuję Ci, mamo, za wszystko i bardzo Cię kocham. Druga rzecz, której chciałem powiedzieć, to chciałem bardzo podziękować władzom klubu, ludziom zarządzającym projektem, władzom federacji za to, w jaki sposób potraktowali mnie w trudnym dla mnie czasie, kiedy przez dwa, prawie trzy tygodnie tak naprawdę całkowicie zostawiłem drużynę, bo To, co się działo, wymagało ode mnie całkowitej koncentracji poza drużyną. Dziękuję moim asystentom, współpracownikom za to, że świetnie wywiązali się ze swoich obowiązków. Bardzo dziękuję Mateuszowi Żołnierewiczowi za to, że zachował się w takiej sytuacji, jak powinien zachować się człowiek. I kiedyś jeden z znanych aktorów, nie, chyba Bogusław Linda, powiedział, że w dzisiejszych czasach musimy dziękować ludziom za przyzwoitość i za to, że zachowują się tak, jak powinni. Tak, bo jest to niepopularne i nie często spotykane, także bardzo dziękuję za to, jak byłem potraktowany w tym bardzo trudnym czasie. A teraz już wracając do, do, do rzeczywistości, bo nadszedł czas i na tym trzeba się skupić. Każde zwycięstwo jest na wagę złota i my tak naprawdę, wbrew temu, co ktoś myśli czy mówi, nie możemy oglądać się na to, że wygramy z słabszym, czy z kimś gorszym, czy kimś z dołu tabeli, bo my na tym dole tabeli jesteśmy. Do każdego meczu musimy podchodzić w stu procentach skoncentrowani i każdy mecz musimy chcieć wygrać. Myślę, że po meczu z Ostrowem zagraliśmy, nieskromnie mówiąc, naprawdę dobre zawody w Szczecinie z Kingiem. Tam brakło koncentracji, jednak trochę doświadczenia, umiejętności w drugiej połowie, ale wiedzieliśmy, że jedziemy w dobrą stronę. Kolejny tydzień dobrej pracy, podeszliśmy do meczu jak należy. Zwrócić uwagę, myślę, powinniśmy też na to, że Legia nie miała łatwo. Zagrała bardzo trudny mecz pucharowy w środę w Portugalii, wygrała go. To był też bardzo ważny mecz, położyli wszystkie siły, grali dzisiaj bez znakomitego zawodnika, bez Marcela Ponitki, który według mnie jest jednym z liderów, jeśli nie liderem drużyny, bo jak dla mnie nie liczy się tylko to, co na boisku, ale również poza boiskiem mentalnym. Natomiast, no cóż, my wykorzystaliśmy to, co powinniśmy, nie ustrzegliśmy się błędów, nerwowa końcówka, ale takie zwycięstwo chyba smakuje lepiej. Wielkie gratulacje dla moich graczy i, i wielki szacunek i respekt za to, co dzisiaj zrobili. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Adrian, z podziwem patrzę w twoje statystyki. trzydzieści cztery punkty to jest twój rekord ekstraklasowy, tak? Ale te trzydzieści cztery punkty, co się na to złożyło? Niespełna trzydzieści jeden minut na parkiecie, siedemdziesiąt, ponad siedemdziesięciojednoprocentowa skuteczność w rzutach z gry, dwanaście na czternaście wolnych wykorzystanych, dziesięć zbiórek, do tego przechwyt blok, tak pobieżnie wyliczyłem ewal na trzydzieści dziewięć, wielkie gratulacje.
I siedemdziesiąt procent za trzy.
I właśnie, i udowodniłeś po raz kolejny w tym sezonie, że nie wolno cię lekceważyć, jeśli stoisz za linią rzutów za trzy punkty. Wielkie gratulacje. Powiedz, jak z twojej perspektywy ten mecz wyglądał.
Pierwsze, dziękuję bardzo i też co tu dużo mówić, tutaj trener powiedział tak naprawdę wszystko już o tym meczu, co już też, też bym sam powiedział, więc też musimy się skupić na następnych meczach po tej przerwie reprezentacyjnej, trenować dalej, walczyć dalej i te dwa mecze, które ostatnio zagraliśmy z, z tych trzech, czyli chodzi o Ostrów i teraz ten to jest z Legią, bardzo nas do tego przybliżyły, jeśli chodzi o utrzymanie, więc oby tak dalej. Cała drużyna się super zagrała, więc musimy dalej trzymać kciuki, żeby dalej tak szło.
To ja może tylko dodam, że trener Legii powiedział o tobie właśnie, że byłeś dzisiaj nie do zatrzymania. Czy są pytania? Bardzo proszę.
Ja miał do, do Adriana na początek. Miłosz Romański, Gazeta Wyborcza, Trójmiasto. Gratulacje, Adrian, bo naprawdę znakomity występ. Co zwraca uwagę, to właśnie ta dyspozycja rzutowa i zastanawiam się, czy, czy ty trenowałeś latem przed sezonem, nie wiem, rzuty wolne, bo jak się spojrzy na wskaźnik procentowy, to tutaj naprawdę zauważalna poprawa nastąpiła w tym sezonie.
Znaczy tu chodzi o to, że po prostu trener też mi daje dużą jakby taką swobodę i też pewność siebie. Jeśli chodzi o to, jak ma się pewność siebie, to wtedy wszystko wychodzi naprawdę. Rzuty za trzy punkty, rzuty wolne. Ostatnio w tym meczu chyba z Ostrowem miałem osiem na osiem, teraz ze Szczecinem trochę słabiej. Teraz już to wróciło dobrze, więc też... A tak to jeśli chodzi o też trenowanie rzutów wolnych, też oczywiście, że musiałem na tym popracować, bo jednak ostatnie te kilka lat były takie około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, więc też trzy na trzy koszykówka trochę pomogła w tym wszystkim, więc oby tak dalej.
Ale w trzy na trzy trochę piłka się różni, prawda? To też trochę wpływa na rzut.
Tak, jest troszeczkę inna, ale tak naprawdę jak ma się trafić, to tak się trafia, nie?
Ale no tak, tak, tak.
Mechanika rzutu, powtarzalność. Duża ilość oddanych rzutów przy, przy tej grze trzy na trzy powoduje, że on się czuje pewnie przy rzucie. Tam każdy musi rzucać, a, a wiemy, jak dawniej było szkolenie w Polsce. Duży nie rzuca, mały kozłuje. Teraz wszyscy rzucają i to bardzo pomaga.
Pamiętam, że po jednym ze sparingów chyba nawet pan, panie trenerze, kiedy Adrian trafił trójkę, powiedział, że Adrian, czysta pozycja, proszę bardzo. I to chyba pokazuje, że jest ta pewność siebie, prawda?
Mnie ruszyła kiedyś w życiu taka rzecz, dwa lata temu, kiedy pracowałem jeszcze w pierwszej lidze, pracowałem z takim wysokim graczem, z takim Filipem Priferem i on mi opowiadał taką historię, że w każdym klubie, w którym był dotychczas, w każdym klubie, jak był trening rzutowy, <laughs> to wszyscy mówili do niego, <laughs> wszyscy do niego mówili brzydkie słowo i pokazywali mu boczny kosz, żeby tam sobie szedł coś robić, bo był wysoki, bo nie miał techniki, bo nie umiał, bo nie potrafił. Tak jest najprościej, powiedzieć komuś iść tam na bok, rzuca. I jego to denerwowało. I on u mnie na treningu tak samo przychodził, rzucał i był zdziwiony, że mógł. I od początku było powiedziane, mało kto wie, że początki pracy gdzieś tam też dobrej rzutowej z Adrianem wykonał trener Niedbalski w Szkole Mistrzostwa Sportowego, który nawet kiedyś się ze mną kontaktował, mówił, że się cieszy, że, że odżyło tu Adriana, bo Adrian w szkole robił takie rzeczy, to nie jest żadna niespodzianka. Po prostu ja mu troszkę pozwoliłem rzucać, ale gdyby on nie był pewny siebie i zdecydowany w tym, co robi, to by nic z tego nie było. No. Natomiast ja wychodzę z założenia, że każdy z zawodników musi mieć sporo swobody i musimy się nawzajem szanować. Nie zawsze jest łatwo i często są zgrzyty nerwy, bo to nie jest zabawa dla małych dzieci w piaskownicy. Ale jak jest względne zaufanie, ludziom jest łatwiej osiągać rzeczy, które są czasem nieosiągalne, tak myślę.
Tak a propos tych nerwów, panie trenerze, bo też zwróciłem w trakcie meczu uwagę, że wdał się pan w jakieś potyczki słowne z Krystianem Vitalem, czy ja dobrze widziałem? Jeszcze powiedzieliście chyba sobie, pogodziliście się po meczu, tak? Był jakiś trash talk?
To jest sytuacja taka, że to jest normalna sprawa i porozmawialiśmy z Krystianem po meczu, mamy duży szacunek do siebie i respekt i proszę pamiętać, jak jest mecz na styku i, i gracz ma ambicje i trener ma ambicje, to mnie się podoba to, że my moglibyśmy sobie skoczyć do oczu i się wręcz pobić na tym parkiecie, a minutę po, i to jest piękne w koszykówce, a minutę po normalni, kulturalnie wychowani ludzie podają sobie ręce i szanują się. I Krystian przegrał ważny mecz, wiem jak dla niego, jak to jest bolesne, a potrafił się zachować w sposób fenomenalny, taki jak powinien się zachować człowiek sportowiec. Były ostre słowa, ale jakich ostrych słów nie było na, na, na takich meczach. Super zachowanie, świetny zawodnik i, i, i życzyłbym sobie takich meczów i takich emocji, a nie, a nie, nie ślamazarzenia i nie wiem, płakania w rękaw. Także tu nie ma żadnej złej krwi, pełny szacunek i respekt obustronny.
A gdzie był dzisiaj Kuba Szumert, bo, bo nie pojawił się na boisku? To jakiś uraz?
Kuba Szumert jest po kontuzji, przecież Kuba Szumert odniósł kontuzję w drugim meczu turnieju U dziewiętnaście i tak naprawdę on jest dopiero postawiony na nogi, nie odbył ani jednego treningu na kontakcie. Włączyliśmy go w rotację rozgrzewkową, żeby on już pomału czuł, co się dzieje, ale on się nie nadaje do grania w tym momencie, nie ma opcji na to, żebyśmy go wpuścili na boisko. Tym bardziej, że proszę pamiętać, że jedzie wyłoniony z tej szerokiej grupy, jedzie na, nie wiem, czy już to już przyszło, czy nie, czy już mogę zdradzić tajemnicę, jedzie na zgrupowanie reprezentacyjne. No dobra, no to ma przed sobą plany, ma, jedzie na U dwadzieścia, są plany reprezentacyjne, w związku z czym my też staraliśmy się, żeby inaczej, żeby była jasność, gdyby był zdrowy, to nie, nie ma czegoś takiego jak oszczędzanie gracza na coś, ale jeśli gracz nie jest w pełni zdrowy, to ja tym bardziej nie będę ryzykował jego zdrowia, bo mam cały, całą drugą część sezonu przed sobą, plus mecze reprezentacyjne. Przypomnę raz jeszcze, żeby ktoś nie zapomniał, to jest w dużej mierze projekt, który jest po to, żeby szkolić graczy. Czasami nawet jak jest węższa rotacja, wynika to z pewnych rzeczy, ale nie zapominamy o naszym D N A i o tym, po co tu jesteśmy i na co są wydawane ciężkie pieniądze i po co ja tutaj jestem. Także odpowiedź o nim.
A Adrian, czujesz się obserwowany przez Igora Milicicza po takim występie?
Znaczy, no, wydaje mi się, że tutaj też u nas w drużynie większość zawodników jest obserwowanych przez trenera Igora, więc to jest jego decyzja, kto pojedzie na kadrę, kto nie, więc ja pracuję dalej, gramy dalej, o zwycięstwo walczymy dalej, więc to jest też najważniejsze w tym momencie.
Dziękuję panowie, ode mnie wszystko.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Pytań nie ma. Raz jeszcze gratuluję.
Dziękujemy uprzejmie. Dobranoc.
I widzimy się drugiego marca.